Witam Was w kolejnym odcinku z cyklu I Ty możesz zostać współczesnym artystą. Istnieje bardzo ugruntowane przekonanie, że artysta jest człowiekiem, który cierpi, że bez cierpienia nie ma sztuki, że sztuka rodzi się w bólach. Dzisiejszy odcinek będzie nieco, nazwijmy to, akuszerski. Będę bowiem inspirował się twórczością Alicji Żebrowskiej. Jest to artystka, która w swoich pracach porusza właśnie tematy ciała, tematy kobiecości. Działa w nurcie tak zwanej sztuki krytycznej, nazwijmy to. Natomiast ja zainteresowałem się jedną jej pracą, w której to Alicja Żebrowska rodzi lalkę Barbie. I tak byłem, powiem wam, zafascynowany tą pracą, że postanowiłem pomimo biologicznych przeszkód, ponieważ jestem mężczyzną, więc nigdy nie urodzę dziecka, ale pomyślałem sobie, że w sztuce wszystko jest możliwe, więc postanowiłem właśnie zainspirować się twórczością Alicji Żebrowskiej, która urodziła lalkę Barbie, i też spróbować dla was oczywiście, moi drodzy widzowie, powtórzyć tą akcję artystyczną. Poszedłem na strych, oczywiście myślałem, że po mojej siostrze jeszcze została jakaś lalka Barbie. Niestety nie została żadna lalka Barbie w moim domu z czasów dzieciństwa mojej siostry. I tak szukałem, szukałem. Jedyną lalko podobną materią w moim domu okazała się być ta oto Wenus, ten oto posążek Wenus z Milo, który nie dość, że jak oryginał, powiedzmy to oryginał, nie ma rąk, to jeszcze na dodatek została ta Wenus z Milo pozbawiona głowy, więc nawet nie ma głowy. Ta głowa trzyma się na plastelinie. A tak poza tym odcinkiem jestem bardzo ciekawy, jakie ułożenie rąk dalibyście Wenus z Milo. Jeżeli macie jakieś pomysły na to, to piszcie albo pod filmem, albo na mojego maila. Jakie piszcie, albo narysujcie, albo zróbcie jakąś w innej formie, przedstawcie, jakie mogła mieć oryginalnie, albo jakie byście chcieli, żeby miała Wenus z Milo ułożenie rąk. No ale to jest poza tematem w ogóle. Tak więc za lalkę Barbie będzie mi tutaj służyła w tym momencie Wenus z Milo.
Dzisiaj urodzi się naprawdę antyczna sztuka, prawda? Dzisiaj. Teraz znikam i pojawiam i idę na artystyczną porodówkę. Do zobaczenia już na porodówce. Jaki ból! Dawno mu wody odeszły? Już dawno odeszły. Zobaczymy, co my tutaj mamy. No. Prawidłowo. Niech przy. Co się drze, co się drze? Chłopem jest czy babą? No. Niech mnie siostra ratuje. A, niech mnie siostra ratuje. Siostra. Chciał być artystą, niech cierpi. Jaki ból. Jaki ból. Sztuka rodzi się w bólach, niech pamięta. No. To jest okropne. Okropne. Masakra. Niech przy. No i prawidłowo, dobrze, dobrze. Już jest główka. Już tutaj coś się pojawiło, jest główka. Tak? Jest główka? To bardzo dobrze. Tylko, siostro, proszę uważać na nią, na tą główkę. Ups. Ups. Chyba się coś urwało. Co siostra narobiła? Ale niech się nie martwi. Medycyna, XXI wiek. Wszystko można posklejać, załatać, poszywać laserem i innymi rzeczami. Niech się nie martwi. Niech nie dramatyzuje, niech dalej przy. No, teraz muszę wyciągnąć z niego to coś. Sztukę. Ach. No! Jest. Jest. Bardzo dobrze poszło. Nareszcie. Nareszcie. Nigdy więcej. Nigdy więcej porodów. Nawet dla sztuki. Może być dumny. Urodził śliczną dziewczynkę. Viva l'arte, kurde. Proszę, proszę, proszę. Po dzisiejszych doświadczeniach wiem na pewno, że sztuka rodzi się w bólu.
Życzę Wam, aby ten ból tworzenia był jak najmniejszy i życzę Wam również, żebyście byli bardzo płodnymi artystami. Do zobaczenia w następnym, jak zwykle fascynującym odcinku I Ty możesz zostać współczesnym artystą. Ale pamiętajcie, że sztuka jest cierpieniem, ale nie każde cierpienie jest sztuką. Do zobaczenia.